Siemano, Santiago, witam oczywiście na G4, kod promocyjny lepszy na stronie to jest Santi7, z moim kodem masz plus 5% do każdego depozytu i skrzynkę Milspec na start dla nowych użytkowników. Przypominam Ci, strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, tak samo jak ten film. Oczywiście przypominam Ci też, że każde otwarcie skrzynki wiąże się z ryzykiem otrzymania tańszego skina niż wartość skrzynki. Miej to na uwadze, a takiego Milspeka masz do odbioru za darmo, jeśli wcześniej Cię nie było na stronie. Dzisiaj będą bangery na odcinku, mianowicie skrzynka Desert Hydra. Ona kosztuje 900 zł, zresztą już do niej przechodzę. Dawno nie było jakiejś mega drogiej skrzynki na odcinku, więc postanowiłem, że dzisiaj taką będzie Desert Hydra. Możemy sobie wpisać Desert. 2T napisałem, 2R, dobra, mamy Desert Hydra, 980 zł i tą skrzynkę dzisiaj będziemy otwierać. Otwórzmy testowo, żeby zobaczyć, co z niej poleci. Takie skiny są w środku, leci nam Dragon Tattoo. To jest fajny Glock za chyba 400, dokładnie. Także dzisiaj tą skrzynkę dodaję do swoich ulubionych. Wpisuję Desert Hydra i dodaję do ulubionych, bo dzisiaj będziemy właśnie ją otwierać. Zanim to jeszcze powiem Ci, że na stronie codziennie możesz odbierać dzienną skrzynkę, która jest za darmo, w zależności od Twojego poziomu może być lepsza lub gorsza. Ja mam poziom 6 i będę mógł otworzyć za 18 godzin taką skrzynkę, więc sobie otworzę, tak? <laughs> Ale no przypominam Ci, żebyś sobie odbierał, bo dużo ludzi zapomina, a to jest za free. Dodatkowo też skrzynki tak są fajne, bo co 6 godzin możesz odbierać skrzynkę właśnie taką, jeśli masz do niej klucz, a klucze zdobywasz poprzez wbijanie poziomu na stronie. Na przykład skrzynia diamentowa wygląda w ten sposób. No i jest za darmo, jeśli masz do niej klucz. Przejdźmy do skrzynki Desert Hydra. Odpalamy zakładkę ulubione. No i w zakładce ulubione mam tutaj troszkę skrzynek, to mogę sobie odznaczyć, bo to są moje ulubione skrzynki. Wezmę sobie Desert Hydrę. No i co? Zróbmy sobie tak. 3 razy zróbmy sobie zwykły opening, czyli tak jak teraz. Klikam, otwieramy. Później przejdziemy na bitwy. Bitwy na skrzynki są też fajne. O kurde, dobrze tam leci. Leci Tiger Feud, Tiger Tooth Talon za 3400, 3500 w sumie. Zostawiamy, zostawiamy. Bardzo dobry traf, bardzo dobry traf. Już jesteśmy na plus. Pamiętaj, że jeśli jesteś na plus, to sobie jakiegoś skina wypłać do swojego ekwipunku w CS2, żebyś nim sobie zagrał. Twilight Galaxy też na plus, fajnie, fajnie, fajnie. Jeszcze raz sobie spróbujmy. Opening zaczyna się dobrze. Ten Neon Revolution może być gitem, jeśli jest w StatTraku, a w StatTraku niestety nie jest, więc 180 zł, sprzedaję sobie go od razu. Jak wspomniałem, 3 skrzynki, to zróbmy 4. <laughs> Klasycznie, klasycznie, klasyczny Santiago, ale w miarę jest ok, są rękawiczki Lunar Wave, nie są tragiczne, nie są tragiczne, oczywiście liczymy dzisiaj na Desert Hydrę, żeby do nas, do ekwipunku zawitała. Stworzymy bitwę sobie na skrzynki z naszym jakimś przeciwnikiem. Dodajemy Desert Hydrę, dodajmy 2 sztuki.
I zróbmy bitwę na 3 osoby. Czym więcej osób w bitwie, tym też jest większe ryzyko, że wygra ktoś inny, a nie my. Natomiast ja podejmuję tą rękawicę, świadomie podejmuję ryzyko i zobaczymy, czy tą bitwę uda się wygrać w Desert Hydrze. W tej skrzynce mamy wiele skinów, ale liczymy na te najlepsze na Desert Hydrę, między innymi, w które jest w dwóch stadach chyba w tej skrzynce i zobaczymy, co nam poleci. Oj, hydroponika. Oj. No i zobaczymy, druga skrzynka, dla nas dobrze, ale to nie przebije hydroponiki, tym bardziej, że on trafia rękawice, więc tą bitwę wygrywa Arni. My oczywiście z każdej bitwy mamy, z każdej przegranej bitwy mamy skrzynkę bonusową, tak jak widzisz, i można tutaj sobie nawet kosę otrzymać z takiej skrzynki. Dostaliśmy auga za 13 zł. No i słuchajcie, przejdźmy do jeszcze raz do takiej samej bitwy. Ja sobie sprzedam te wydropione przeze mnie skiny, które naprawdę były prima sorcik i nawet przegrywając tą jedną bitwę, ciągle byliśmy na zero przez ten nóż, który trafiliśmy na samym początku, Tiger Tooth Talon, więc całkiem nieźle. Natomiast chcę tę bitwę wygrać. No fajnie byłoby dostać jakąś Desert Hydrę, bo oczywiście <clears throat> no, dawno, dawno jakichś mega drogich bitew nie było na kanale. Nie wiem, czy zauważyłeś, czy nie, ale mega drogich bitew dawno nie było na kanale, więc jakaś Desert Hydra, żeby tutaj budżet się zwiększył na następne odcinki, byłaby fajnym zaskoczeniem. No, natomiast w tej bitwie kaplica. Kaplica, bo nic ciekawego nawet nie poleciało. Bitwa jest na no, zwrot bitwy jedynie tutaj bot Henry otrzymał. Tak naprawdę my otrzymujemy drugiego w naszym zestawieniu Kameleona. No i teraz bitwa ostateczna. Czyli 4 Desert Hydry, ale na dwie osoby, żeby było mniejsze ryzyko, że ktoś inny wygra, a nie ja. Więc na dwie osoby 50-50 Desert Hydra X4. No i tak jedną chociaż, żeby dało tą AWP-kę, byłbym zadowolony. No i oczywiście zadowolony byłbym, jeśli masz na kanale subskrypcję, a pod tym filmem masz lajka. Także tam, no, zadbaj o to, zadbaj o to. Leci dla niego nóż. No i trzeba odrabiać. 1000 zł do przewagi musimy uzyskać. Już więcej, już więcej. Także no, nie zapowiada się to dobrze. Leci dla nas Neon Revolution. No i ostatnia skrzynka. Proszę uratuj, proszę uratuj. Spearminty dla niego za 10 koła. Aj karamba. No niestety, ta bitwa okazała się być miażdżąca dla naszego budżetu. Mogłem tego talona wypłacić do swojego ekwipunku na Steam i grać nim w CS2. Niestety tego nie zrobiłem. Pamiętaj, że jeśli ty trafisz jakiś fajny skin na g4skins z kodem SANT7, to wypłać do swojego ekwipunku na Steam, żeby świecił się tam i żebyś dobre headshoty walił z jakiegoś karabinu. Także o tym pamiętaj. I pamiętaj oczywiście, że na stronie najlepszy kod promocyjny to jest SANTI7 plus 5% depozytu skrzynka Minspec na start dla nowych użytkowników. Przypominam Ci, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, a otwieranie skrzynek wiąże się z ryzykiem otrzymania najlepszego skina niż wartość skrzynki. Przejdźmy sobie jeszcze na Jurassica, bo mi się trochę kojarzy właśnie z taką hydrą, więc otwórzmy jeszcze Jurassica na samo zakończenie.
Mamy mechę, więc całkiem nieźle. Ta skrzynka dość ryzykowna, ale przejdźmy jeszcze 3 razy. Otwórzmy właśnie Jurassica, zobaczmy, co nam poleci. I oj, beretki, 3 sztuki. No niestety. Pamiętaj o łapce, pamiętaj o Discordzie, żeby sobie dołączyć do Discorda naszego, Discord Santiago, bo tam masz giveawaye. Serio, wbijaj, nie pożałujesz, prawdę ci mówię. W opisie masz link, wbij sobie na Discorda, naprawdę spoko jest, społeczność się tworzy i tak dalej. Naprawdę fajnie, fajnie tam jest. No i odbieraj sobie dzienną skrzynkę, nie? Żebyś nie zapomniał dzisiaj, ja tutaj muszę przypominać ci, bo jak czasami jesteśmy na streamach i ja mówię, siema, otworzyliście skrzynkę darmową na g4skins z kodem Santi7? No to widzę spam. O kurde, zapomniałem! Dzięki Santi. No, także otwórz sobie, jak coś. No, to za darmo masz, także sobie otwieraj. No i pamiętaj, że na stronie jest event, to jak tam coś masz ochotę wpłacić, to dostajesz też walutę eventową wtedy, tako, i możesz sobie ją wykorzystać w trybach eventowych, nie musisz wtedy skrzynek eventowych otwierać, żeby uzyskać walutę, tylko już masz walutę. No i taką skrzynkę w Game Case'ie na przykład, albo w Destiny Case'ie jak najbardziej możesz sobie otworzyć dodatkowo. Serdeczne dzięki za dzisiejszy opening. Widzimy się oczywiście jutro. Trzymaj się mocno, ramy. Do zobaczenia, to się nie posramy. Trzymajcie się, elo.